Siemanko, siemanko, z tej strony Patras i witam was w kolejnym odcinku na naszym kanale. W dzisiejszym odcinku przejdziemy sobie mapkę o nazwie Mine Adventure. Dokładnie tak. Mapkę pobrałem jak zawsze, za każdym razem z MCP Master. Więc zapraszam do ściągania tej aplikacji, bo tam są fajne mapy, tekstury, addony i tak dalej, i tak dalej, i skiny. Więc mapka zrobiona przez TP. Dziwny nick. Zasady. Nie niszczyć bloków except the tego drugiego nie rozumiem. Don't, nie cheatować, mieć ten enjoy this map, sorry bad English. Dobra, nie umiem używać za dobrze angielskiego. Tutaj mam jakąś skrzyneczkę, która jest dźwignia. Place on the lever on the green wool to start. Green wool to jest tutaj. Myślałem, że następnie, jednak nie, szkoda. Wooden co? A no fajnie, jak fajnie, no patrzcie, mamy już jakiś parkour. Myślę, że go przejdę, bo widzę, że jakiś jest tak jakby... No chciałem powiedzieć, że jest prosty parkour, ale... No już nawet na pierwszy blok nie potrafię wskoczyć. Jak ja za pierwszym razem wskoczyłem, jak teraz nie potrafię? Ja pierdzielę. Co jest? Czekajcie. Nie, nawet na to nie wskoczyłem. No za pierwszym razem chyba widzieliście, wskoczyłem... O. No teraz nawet sprint mi się nie włączył, ja nie mogę. O, no już chciałem powiedzieć, no słyszę się, powiedziałem już o, a jednak nie. Dobra, już ta mapka mnie zaczyna wkurzać. Naprawdę nie potrafię czegoś takiego... Poczekajcie, mam pomysł. Jakiś teraz zlagowało, widzieliście? Tak też nie. Nie, tak nie wskoczę, sorry. Dobra, spróbuję jeszcze 3 razy i to już niestety będę musiał cheatować, bo... No, boom, normalnie. Teraz tak. Ja nie mogę, jak zeskakuję z tego bloku, to normalnie zaczyna lagować i mi shift przez to nie włącza się. Dobra. Czemu tu są takie lagi, jak skaczę? Teraz mi zaś mi się sprint nie włączył. No ja nie mogę, ludzie. Minecraft, opanuj się. No ja nie mogę, ty. Dobra. Pożyczę sobie troszkę drewna. Dziękuję bardzo. Sorry, no że cheatuję, ponieważ, no nie wiem, jakoś mi nie potrafię. Dobra, teraz będzie może troszkę szybciej. No. Okej.
Teraz w ogóle źle spieprzyłem to. Jakieś lagi są na tej mapce. Bo nie mam takich lagów normalnie. Jak gram na Minecrafcie jakby survival. Dobra, zrobię coś takiego. O. No ja nie mogę, sprint mi się nie włącza, co jest? O jest, w końcu, ale gdzie teraz? No ja nie mogę, tej mapki dzisiaj nie przejdę, coś tak czuję. Okej, jest dobre, cicho. Teraz, o ile się nie mylę, to gdzie? Gdzie mam teraz wskoczyć, ludzie? Bo raczej na to nie. Po co to jest? I tam jakiś mechanizm działa, bo aha, tam. Dobra, mieliśmy dwie drogi, hopa. Level 2, Dark Cave, ciemna jaskinia. Co to jest? Hint, light will show the way. Światło ci pokaże drogę? Co to jest? Tam jest creeper. Nie wiem czy... Dobra, my chyba mamy grać na peaceful, bo coś czuję, że tamtego creeperem nie powinno być. Dobra, szybko peaceful, normal peaceful, okej. Gdzie mam skakać? Okej. Nic nie widzę. Teraz tutaj. Dobra, skaczę na oślep. Aha. No i spadłem. To już wiem, czemu tak lagowało, bo tam do góry ciągle jest mechanizm. Poczekajcie, jaki ja mam brightness? Bo coś czuję, że mam jednak na małe ustawione to brightness, to szkoda. Ludzie, słuchajcie, coś czuję, że tego parkouru nie przejdę. Bo naprawdę nie widzę, gdzie mam skakać, gdzie jest tam. Okej. No światło, pokaż się. Dobra, gdzie teraz? Ja pierdzielę, dobra. Jakie to jest wkurzające. Dobra, czy ja potrafię pisać? No. Ukośnik. G. No nie mogę. To sobie, słuchajcie, zrobię tak. Setting.
Słuchajcie, ledwo co potrafię parkour. A jeszcze mi tu każą po ciemku skakać w tym parkurze, no to zrozumcie. Dobra. No i jedziemy. Game mode Game mode C. I z game moda sobie wezmę torcze. Okej. I już szybko, żeby nie cheatować. Game mode S. Okej. Mały cheat. No ale naprawdę muszę coś widzieć, jak skaczę na parkurze. Śmiesznie się zrymowało. Muszę coś widzieć, jak skaczę na parkurze. Nie wiem, czy to się rymuje, czy nie. Okej. Dobra, widać już coś, sukces. Przynajmniej wiem, gdzie skakać. Okej. Teraz skok na 4 kratki, czyli najtrudniejszy Minecraft. Co? Naprawdę, Minecraft, naprawdę. Coś mi dzisiaj idzie źle w tych parkurach. Okej. Ciach. Słuchajcie, takie info dla was. Czy wiecie, co to jest tam? To jest... Aha, drabinka. Wiecie o tym, że już dobiliście 29 łapek w górę? Wiem, to nie jest dużo dla was, ale dla mnie to jest bardzo dużo. I przypominam, że po dobiciu 30 łapek, oczywiście teraz spadłem, że po dobiciu 30 łapek w górę robię mały maraton. Także, że przez sobotę i niedzielę będę wpuszczać odcinki co godzinę. Więc jeszcze brakuje jednej łapki w górę, subskrypcji. Oczywiście o łapkach nie zapomnijcie. Jednej subskrypcji i ten, robię maraton. A teraz jak się zagadałem, no to oczywiście lamię to. Dobra, robię jeszcze dwie próby, jak mi to nie wyjdzie, to wezmę sobie trochę bloków i... Dobra, się tak przestraszyłem, że tam coś chodzi, a to tylko nietoperz. O. No ja, dobra, nie. Game mode C. Okej, wyobraźcie sobie, że tu nic nie widzicie i bez cheatowania doszłem tutaj. Okej? Okej. Game mode. Game mode S, okej. No i lecimy. 2. Mirror, czyli lustro. Czyli no, nie rozumiem. Rozumiem, co to znaczy, ale co to jest? Find the button, ok.
To to? Naprawdę? Aha, tamto. Nie no, ciemno się zrobiło, jest jasno. Dobra, gdzie jest guzik? Hit the button, no. Słuchajcie, nie rozumiem tego. Tu nie. Czemu ja mam pochodnie w dłoni? Mirror, czyli lustro. No co, lustro. Nie rozumiem tego totalnie. Muszę się przyznać. Jakiś parkour tu trzeba zrobić, czy co? Bo tu by się w sumie chyba dało parkour odwalić. Czekaj, czy tu jest sufit? No w sumie jest schodek. Okej. No i co, jestem tu do góry. No raczej chyba nie o to. Chociaż, cio. Czemu tu jest ten bloczek? Tam nic nie ma z tym bloczkiem, a tu jakieś tam może nad lampą? Nie. Dobra, możliwe, że to jest jakiś zbugowany poziom. Lustro, no tam jest... A czekajcie, czy ja tu nie mam przejść przypadkiem? Nie wiem, zobaczę. Przepraszam, że cheatuję, ale no. Aha! Dobrze wiedzieć. Czyli tam coś było, ale nie było przycisku żadnego, no to... How you found it? Jak ty to znalazłeś? Jest takie proste, naprawdę. Are you ready to ready? Level 4 zombie attack. Aha. Czyli miałem nam jednak... Dobra. Mamy na harda włączyć tak, jak tu nam każą. Ja włączę na normal, bo coś czuję, że zginę. No jeszcze takie coś nam dali, no naprawdę. Minecraft, naprawdę. Okej. No to... Czy ja coś powiedziałem? Okej, zaczyna się mordęga, cio. Taką słabą zbroję, nie! Szybko zdążę. Dobra. Peaceful. Dobra, żyję. Ale no chyba ich coś owaliło normalnie. Taką zbrojkę mi dadzą i to naprawdę ma mi starczyć na tyle zombiaków. Chociaż ja to miałem rozwalić. No i tak to jest nienormalne.
Przecież już tam prawie. O. O. Perfect, okej, easy, okej. No nie, nie zjem sobie. Co my tu mamy? Level 5 redstone room, make sure in the difficulty normal. No mam, nie, normal teraz. Settings. Peaceful normal. Nie, nie wylatuj, karteczko. Make difficulty normal. Dlaczego ten guzik nie działa? Aha. Nie, pfa, co to pisze? Drop the drink. No. Działa? Nie rozumiem za bardzo. Słuchajcie, czy tu ma być jakiś mechanizm, który akurat nie działa? Dobra. Czy to działa? Sorry, jestem nienormalny, nie potrafię grać w Minecrafta. Jak ktoś o tym nie wie, no to właśnie mógł się dowiedzieć. Dobra, mniejsza o to. I co teraz? To... Ej, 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 ej. Dlaczego mnie to A może ja mam się, nie wiem, zmęczyć? O, głód mi spadł. Co już? O, dzięki. Och, no. No. Tylko nie to. Nie. You can set difficulty to peaceful. Okej, czyli teraz peaceful. No nie, no. Jak nie daję sobie rady normalnie z jedną drabinką, to niby teraz mam sobie dać radę z takim czymś. Nie no. Teraz będzie zabawa. Coś czuję, że game mode poleci w ruch. Dobra, spróbuję to jak Vertez. O ile ktoś zna Verteza, no to napiszcie w komentarzach. To normalnie, jaki parkour mi wychodzi, ludzie. Czy wy to widzicie? Czy ja coś mówiłem, że mi dobrze parkour wychodzi? Bo jakoś nie pamiętam. Okej, cicho. Teraz skupiony normalnie na maksa jestem. Dobra, nie będę się opierdzielać, bo coś czuję, że... Game mode. Game mode C. Kiedyś mówiłem, że potrafię parkour, ale potrafię naprawdę parkour. Niezbyt dobrze, ale potrafię, tylko nie taki.
Bo z drabinkami to naprawdę ciężko na komputerze jest wykonać, a co dopiero na takim tablecie. Mode. Nie chodzi mi o to, że mam zły tablet albo coś, tylko w ogóle na tym Minecrafcie. Zapiszę mode Game Mode S. I jedziemy z koksem. Level 7, Sticky Jump. Nie rozumiem za bardzo, o co chodzi, ale co to jest? Co? Aha, to ja rozumiem. Dobra, tylko chciałem sprawdzić mniej więcej, jak to tam wygląda. Dobra, idziemy. Wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy i weszliśmy. Dobra, wchodzę. Ja pierdzielę, nie. Dobra, jestem teraz tak wkurzony normalnie. Ja pierdzielę, no nie, nie, no. Tak mnie to nie będzie denerwować. Ale co, no. Och, nie, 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 no ludzie, no. Dobra, do widzenia. Ta mapa mnie tak wkurza normalnie. Psuję mapę, wiem. Że mnie o to chodzi, ale no naprawdę. Słuchajcie, no. Dajcie mi, proszę was. Co to jest za dźwięk? Dobra, dziwny dźwięk wełny. Psuję mapę normalnie jak nie wiem kto. Raz, dwa. No i popsułem jakiś mechanizm. To zrobię glowstone'a, żeby przynajmniej troszkę to wyglądało jak wcześniej. Co teraz? Tu znowu ten głupi sticky piston. Co to jest level? Naprawdę? Ja się wróciłem, a nie... No ja pierdzielę, no ludzie. Dobra, myślałem, że to zrobię. Naprawdę. Dobra, ja tu robię pauzę, jak tam dojdę, to... Bo to za długo będzie trwało. <clears throat> Okej. Przeszłem tu jakoś... Nie było zbyt trudno, ale trochę to trwało. No i mamy parkour. Parkour Master of Disaster. Rozwalę ten parkour. Nie będzie co zbierać.
Nie. Nie, czy ja coś <laughs> Nie. Cięcie. No okej, dobra, jesteśmy z powrotem. Trochę sobie cheatowałem koble i tu zrobiłem schodki, bo... No właśnie dlatego sobie zrobiłem te schodki, że jak zlamię, to nie muszę przechodzić tego skakania tępego. 18 minut, a tu... Czemu ja tam nawet nie potrafię wskoczyć? No ja nie mogę, Minecraft. Prędzej ja może, niech się opanuje. Tu jest bloczek, to może dlatego. Okej, no teraz od razu, no. Teraz to ja rozwalę ten parkour, no co wy sobie myślicie? No, mówiłem. Gdzie teraz? Aha. Pomysł sufit, no może być sufit, może być akurat. Nie. To za długo trwa, to ja sobie tutaj wejdę. Szkoda, że nie ma czegoś takiego jak... W sumie może nic. Okej, nie wiem, czy ja to w ogóle wrzucę, bo to się nie opłaca takiego badziewia wrzucać. To jest jedyne co to pokazanie, jak nie potrafię grać w Minecrafta. No właśnie. Dobra, ja ten poziom tak znienawidziłem tą mapkę normalnie. Game mode. Zapiszę. O D C. Lecę w ogóle na koniec. Nie na koniec mapki, tylko na koniec tego tępego, zielonego, powalonego, parkurowego. Nie wiem jak to na... Czy to jest koniec mapki? Co? Aha, dobra. Już chciałem okrzyczeć mapkę. Dobra, tu jest wejście. Czy to jest wejście? Tak, to jest wejście, no w końcu, no. Game mode S. Dobra, bez ociągania lecimy. Level 9, Cold Taiga. It's kinda hard for me. Nie.
Nienawidzę takich mapek. Chciałem jakąś, specjalnie szukam adventure mapki, że jakaś fabuła, coś, a tu parkury. Jak mam ochotę na parkura, to nagram tego parkura, ale to wtedy szukam mapki parkour, a nie. Oh my god, nie, <laughs> to się nie dzieje. Game mode, co ja piszę? Game mode S i jeszcze damy set w O R L D S P A W N. Okej. I teraz co my tam mamy? Musimy pewnie skoczyć do tamtej wody, co tam jest. Dla mnie to nie jest możliwe, ale okej. Nie no. No, no, dokładnie. No. Okej. To jest dropper według tego człowieka, co to budował. Dobra, prawie. No okej, ten level mi się już bardziej podoba od tych wcześniejszych. Prawie. Słuchajcie, czy to jest w ogóle możliwe, ponieważ... Nie wiem, zaraz zobaczę. Ponieważ drabinka to jest jakby taki też blok, nie cał... O, da się. Tu pozbieram sobie jeszcze moje itemasy. Chociaż w ogóle... A właśnie. Już to raczej dzisiaj pokazywałem, ale jeżeli trzymamy tak zbroję, to ona się nam sama ubiera. Takie info. Dla graczy, którzy o tym nie wiedzą. Sam się niedawno o tym dowiedziałem. Czyżby to już był koniec? Proszę. Level. Tak. To jest koniec. Parkurem z płotków, no. Ja nie mogę, autorze mapy, no naprawdę. Dobra, tutaj sobie zrobimy set W O R L D S P A W N. Okej. Nie wiem, czy to zadziała, powinno zadziałać. Powiem wam, że nawet dobrze mi idzie. Czy ja coś mówiłem? Przepraszam bardzo. Dobra, myślałem, że jakoś to może lepiej ustawię. Bo set W O R L D S P A W N. Okej, czy to będzie działać? Nie wiem, zaraz się przekonamy, jak znowu tutaj zlamię. Przeskoczyłem.
Respawn. No i ładnie się respawnujemy na tym płotku głupim. Okej, jest na razie dobrze. Skok na 4 kratki. No właśnie. To jest skok na 4 kratki. Dla mnie to jest trochę trudny do zrobienia. Nie no, co ja robię? Dobra, tam już jest chyba koniec mapki w końcu. Bo już 24 minuty nagrania, no to... Tutaj. Chcę mieć spawn pointa. Set. Spawn. Czy to by tak działało? Set. Spawn. World. Spawn. Chyba nie działa coś takiego. To co chciałem przed chwilą zrobić, okej. Mniejsza o to, jedziemy z parkurem, no jedziemy dokładnie. Dobra. No ja nie mogę, ludzie, no. Już koniec mapki, ja chcę to przejść. Tak banić normalnie to chyba nigdy tak. No może jak nie potrafiłem parkura, no to jeszcze zrozumiem, ale teraz... Dobra, cio. Just do it. A nie mówiłem? Jedziemy od razu z spawn pointem. Set w O R L D S P A W N. Okej. To mamy jeszcze jeden bloczek. Jeszcze nie jeden bloczek, tylko jeszcze tam jest... Nie zdążę, bo... Dlaczego ten spawn point nie działa? Okej. Ja pierdzielę, nie! Nie, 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 nie. Nienawidzę tej mapki, nienawidzę tej mapki. Tak zezłościć chyba, że jeszcze żadna mapka mnie nie zezłościła. No i znowu jedziemy. Set W O R L D S P A W N. Okej. Wszystkie itemy straciliśmy, mniejsza o to. Skaczemy do lawy. Dlaczego mnie to respi w lawie? A nie na tym płotku cholernym. Dobra. Nie, tylko nie to 26 minut, nie. Nie, nie, nie. Game mode C, do widzenia, nie, dziękuję, papa. Nienawidzę tej mapki, nienawidzę te... No wiesz co, jak ja się cieszę, że to jest koniec. Po raz pierwszy chyba to zrobię z jakąś mapką. Oh.
Nienawidzę tej mapki. Nienawidzę, wysadzę ją w cholerę. Wszystko wysadzę. Do widzenia, papa. Nie było, ta mapka już nie będzie w ogóle na świecie istnieć. Rozwalę to w piziet. Nic mnie to nie obchodzi, że mi Minecrafta zlaguje, albo zetnie, albo w ogóle wywali. Ta mapka musi zostać rozwalana. Do widzenia, cześć, papa. Nienawidzę tej mapki. Papa, do widzenia, wysadzaj się w cholerę. Ale fajne uczucie, jak to się wysadza. No, jak ładnie. No i nic, nie będzie mi szkoda, jak to przez przypadek się podpali. Czemu się nie podpaliło? Pal się. A jeszcze to wysadzę. Masz za swoje, ty. No i się wysadzaj. Ty się pal tu, o, pal się, wszystko pal. O, wysadziło połowę wieży, jak fajnie. Wiecie co, od dzisiaj chyba będę pod koniec każdej mapy ją będę wysadzać. No tu sobie tak trochę TNT dowalniemy. Taką małą troszkę, żeby mnie tylko nie wywaliło Minecrafta. Dobra, starczy. Ciach, wywalaj się ty tępa mapo. Rozwal się, okej, dziękuję bardzo. No i o to chodzi, ludzie. Jak jakaś mapka was wnerwia, no to wysadźcie ją. Moje słowa. Co robię? Moje słowa normalnie. Wysadzaj się. Bum, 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 jak fajnie. O nie, ten level ja muszę wysadzić w całości. On mnie najbardziej wkurzył. Dobra, mam już lagi pomału. Sorry. Tu trochę TNT. Dobra. Dobra, nie będę się już udurniać z tym wysadzaniem mapy. Więc nie zapomnijcie o łapce w górę. Ja byłem Patras, to była mapka... Najgorsza mapka, jeszcze tu ją podpalę, żeby się cała spaliła. Ja byłem Patras, cześć, papa. Pa.